Na maturze jestem i nie uczyłem się znowu, bla bla. Co to, co tam gada znowu? Bla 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 bla. Co to jest? Hej widzowie, jestem na maturze tym razem. No bo nie uczyłem się do sprawdzianu, więc teraz dosłownie prawie wszyscy zasypiają. Ale znalazłem przycisk alarmu i teraz wolne dla wszystkich, nie będzie żadnej matury, uciekam stąd. W ogóle uciekam. Uciekam, uciekam, uciekam. Dawaj, dawaj, dawaj. Jak najszybciej, uciekam. Uciekam. No, nie chcę być na żadnym sprawdzianie, nie uczyłem się i dobrze. Uciekam, uciekam stąd, uciekam stąd jak najszybciej. Jak najszybciej. Szybko, szybko, szybko. Szybko, co to jest? No nie, dobra, nie wiem, co tam też po angielsku, gościu. Ja nie wiem, co tam w ogóle. Ja, ja po prostu, po prostu stąd uciec od tego walonego sprawdzianu, bo ponieważ się nie uczyłem i jak ma, jak nie, jak będę, jak dostanę znowu pałę, wtedy mama mi tak, wtedy mama mi da karę na tydzień na P S pięć, więc muszę się, więc muszę stąd uciec. Muszę stąd uciec. Okej, okej, okej. Dawaj. Okej. Dawaj, dawaj, dawaj. I ogólnie nie, jestem w szkole tej. Jestem w szkole śre-, średniej. Jestem, jestem w trzeciej klasie liceum. Ale nie chcę mieć kary na P S pięć, okej, więc idziemy. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Obrzydliwe. Dobra. Dawaj, szybko. A jak do... A jak dostanę szóstkę, to mama mi kupi nowego laptopa, więc a ja chcę nowego laptopa, nie szlama na P S pięć na, na tydzień. O nie, klasa gimnastyczna, nie. Nie gadaj. Nie, co to jest? O hej, Maximus pięć cztery dwa dwa. No, jestem Max, a co? No i muszę robić w tej. Sorry, że mia-, sorry, że mam taki cichy głos, teraz będzie lepszy. Okej, jestem. Jesteśmy w sali gimnastycznej ogólnie. Więc... Aha, już mogę ogólnie, myślałem, że to jest, że to się stanie. Okej, idziemy. Co to jest? No, jakim cudem ja zginąłem? Dobra. Co? Co tam gadasz? Co ty tam japujesz?
To jest za trudne. I, i, i poddaję się. Chcę, chcę do domu. Haha. Ja bym też chciał do domu. Zagrać na swojej P S pięć, ale nie mogę. Bo muszę robić jakąś zieloną gimnastykę. Znaczy W F to jest moja ulubiona lekcja, ale co to jest? Ale ja chcę się teraz wydostać z tego. Ja, i fajnie jest fak faktycznie, ale naprawdę chciałem się wydostać. O nie, czy ja tam widzę korza? Czy ja muszę trafić teraz do korza? Nie, nie da się. Okej, więc idziemy. Idziemy. Checkpoint. Pyk, pyk, pyk. Okej. Okej. No nie. <laughs> Gdzie teraz? Dobra, dawaj. Nie, futbol. Nie, nie, nie! Prawie mi złapali, prawie mi złapali, nie. Szybko. Nie! Dawaj! Nie, co to jest? Dawaj! No idziemy, idziemy, idziemy. Co tutaj jest? O, dobra, dobra, dobra. To jakieś lasery, kto? To, no, to nie jest normalne w szkole. <laughs> Co? Dziwnie, o, to śmierdzi jakimiś żygami. Co to jest? Gluty wolą. Co to jest? Ja nie mogę. Dobra, uciekam. Dlaczego ja idę na drugie piętro? Bo ja się wydostać z tej szkoły, ale okej. Okej, chyba coś tutaj będzie. O, nie, muszę na... O co tutaj chodzi, o co tutaj chodzi? Nie! Tylko nie to. Tylko nie to. Wybierz dobrą klasę, okej. Chyba ta. Nie, no i zginąłem. Muszę wybrać klasę, gdzie go nie ma. Chcę się stąd jak najszybciej wydostać. Zgaduję, że to może być klasa ta. A nie wiem dlaczego. No i dalej. Do której to może być klasa? Tamta chyba, tutaj chyba jest ta klasa. Okej, ktoś... Jak ktoś ma tutaj... Ktoś no też idzie. Gdzie? Tutaj, tutaj jakby coś się idzie, okej. Dzień dobry, klaso! To, to, dzi dzisiaj będziemy robić eksperymenty. No okej. Co to jest? Zobaczmy. Co ty robisz znowu? Jakiś, jakiś miksa robi, co to jest? Nie rób żadnego miksa. Co to się dzieje? Nie! Nie, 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 nie. Nie, nie idź, nie idź, nie! Proszę nie. Proszę, proszę. Nie, co to jest? Co to jest?
Nie, znowu portal, nie nabiorę się. Jak byłem w więzieniu Siren Copa, to przeteleportowałem do kolejnego więzienia. Czy to jestem teraz w szkole? Bo uciekłem z więzienia. Bo okradłem kogoś. Okej. Proszę, żeby to było coś dobrego, nie więzienie. Ja! Candyland! Candy... Nikt, nikt mi nie mówi, że to Candyland. Dawaj, checkpoint. <gasps> Candyland! Zaraz wiem to wszystko. Am, a, a, jakie dobre. Um, jakie dobre. To, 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 truskawki to nie jest candy. Ale to jest candy. Lody! Zaskoczyłem po... O nie, sztuczny lód. Ale żelki to jest czekolada normalnie. O nie, to jest gorąca czekolada, jeśli tutaj utopię się w niej, bo jest za gorąca. Okej, okay. Ja znam tego trika, jakby coś. Jak nie wiecie, o co chodzi, to patrz nie na to. To możesz sobie tak zrobić, to jest takie z kamery. I teraz wiem, że idziemy tą stroną. Widzicie? Nie. Okej, i teraz fioletowe. Ja znam tego trika spokojnie. Jaki me mentos jakiś dziwny, twardy. No jaki twardy moje zęby. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj! Teraz uciekamy stąd. Ja bo już się najadłem słodyczy dzisiaj dużo. Ja zresztą w śniadaniu sobie całą paczkę słodyczy. Nie! Znowu on. Wkurzy się za to, że... A nie. Co ty... Nie. Nie, proszę. Znowu w klasie jestem. Nie, o, widzę wenty! Znam to, znam, znam. Siren, u Siren Copa było przecież to. Nie wiem, czy jest jakaś wentylacja, nie. Na pewno do wentylacji mnie. Gdybym miał się dostać do wentylacji, to by to było jakieś dziwne. O, chyba wenty mam. Mam wenty. Okej. Okay. Mam to. Mamy to, mamy to tutaj. Nie, nic nie ma. Uciekam stąd. Wychodzimy stąd. Okej. Dobra. Dobra, i co teraz? O nie, dyrektor! Ja, najgorzej, dyrektor tutaj jest. Czajcie, dyrektor. Ja nienawidzę dyrektora szkolnego. Zawsze mnie wkurza. Zawsze dostaję. No nie, co to są za lasery? Dyrektor zawsze jest najmocniejszy w szkole. Ma takie lasery, co to jest, gościu? Ale i tak w normalnych szkołach nie ma takich. To jest jeszcze w jakiejś szkole, nie wiem. Jakichś gówniaków. Ale co to jest? To jest, to jest chyba szkoła, która ma zero gwiazdek. No bo co to jest? Dlaczego to jest lawa? To nie jest normalna szkoła. Ta szkoła jest jakaś nienormalna.
No powiedzcie mi, czy takie coś jest w szkołach? No tak mi się wydaje, że nie. Zawsze w szkołach są jakieś fajne klasy, a tutaj... O, za to jest kosz, dobrze, dobrze. Kosz czy piłka? Piszcie, piszcie w komentarzach kosz czy piłka. Okej. Ale przechodzimy to. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Dawaj. Pięknie, czekaj. Okej. Dlaczego przechodzimy po kredkach jakieś, jakie, największe kredki, jakie widziałem? Co to jest? Gdzie, jakich krew są? Nie, to jest... Czy to jest krew? Na serio? Dobra. Ech. Robię. Robię to. Tutaj się nie da przejść. Tam była jakaś, tam była lawa, to nie była jakaś jakby to nie było, to, to mi się, to nie była, nie była krew, to była lawa, to jest tutaj. I... Nie! Jakiego ja mam farta, że ja trafiłem do dobrego, ale się cieszę. Jakiego ja mam farta, przecież u Siren Copa miałem takiego... Co ja mam ten Siren Copie ciągle, a ten Barry Pistona w ogóle? Nie, tutaj. Ale u Siren Copa dosłownie... Pamiętacie te przyciski? To zrobiłem je dosłownie... Dosłownie... Musiałem je tyle razy robić. A... A, tych, a w szkole to za pierwszym razem. Jeszcze było tyle rzeczy. Jaka, jakaś woda tutaj. Tutaj płyniemy. Czekaj, no musi dużo... Uduszę się! Nie, nie, nie mogę gadać, no bo... <coughs> Kurde, nie mogę gadać. Idź z tej wody, nie. Nie, nie mogę, nie, nie mogę wytrzymać. Okej. Kolejne tej rzeczy są mamy. Co to jest tym razem? Nie. Dobrze, wychodzimy stąd jak najszybciej. Tutaj prawie się poślizgnąłem. Bym się zabił. Okej, do chłopięcej idziemy. Dobra, teraz. No bo nic nie widzę tutaj. Nic nie widzę. Okej. Wiedziałem, że tutaj nie było nic otwarte, więc oczywiście trzeba było chyba do tej. No trzeba było. P, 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 P. Aha, to się to zaułek, ale, ale... Ja chyba myślałem, że to jest inna ściana. No to jest inna ściana faktycznie, ale idziemy teraz tutaj. Idziemy tutaj. Okej. Dawaj. Czemu to pokazuje mi, że runtime czterdzieści minut? Ja tego... Znaczy jeszcze tego nie robię czterdzieści minut. Okej. O co tutaj chodzi? Dobra. Iś. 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 Sorry widzowie, na chwilę. Tylko muszę coś zrobić. Okej. Okay. <sighs> Mamy to. Idziemy, idziemy dalej zrobić. Okej.
Mam nadzieję, że wszyscy mnie dobrze słyszą, że nie zacina mojego głosu i że nikt mnie nie rozumie. Tylko że mam głośny głos dość, taki, taki dobry głos. Okej. Co tutaj jest? Wychodzimy stąd. Sobie wychodzę stąd. Okej. Dobra, dawaj. Dawaj, tu jakieś obby, to jest dziwne. O co chodzi? Dobra. Jakiś obby. By, by, jest. Kongratulacje! Jest, zrobiłem to! Jest, wreszcie, widzowie. I się... I okej. Okay. Co to jest? Neftrol is a pinning tower. Jeżeli piszcie w kolejnym odcinku, czy chcecie Troll is a pinning Tower, bo ja chyba do tego chodzę. Wii.